Kiedy szykujesz się do lekcji, sprawdź, czy zabrałeś swoje zombie. Ben przyprowadził dziś do klasy nową uczennicę, ale nie igraj z nią, bo to zombie. Będzie dużo zabawy. Potrzebujesz linijki? Hmm, zapytam kogoś żywego. Ben, możesz dać mi linijkę? Jasne. Trzymaj, weź linijkę Klementynki. Odrysuj szablon ostrza siekiery na szarym filcu. Wytnij. Przymocuj kawałek filcu do drewnianej linijki, żeby wyglądała jak siekiera. Zrób ząbki w ostrzu. Pomaluj linijkę i ostrze ciemną farbą akrylową suchym pędzlem. Nałóż zacieki krwi farbą akrylową palcem. Kto przynosi siekierę do szkoły? A, to tylko linijka. Nasza dziewczyna zombie ma dziwny smak. Klementynka stoi przy tablicy. Szkoda, że nie potrafi pisać, ale uznała, że kreda jest bardzo smaczna. Wyrzeźb kawałek kredy nożem. Nadaj jej kształt kości. Wygładź papierem ściernym. Zombie zostawiają tylko kości. Spokojnie, pani Mario, to tylko kreda. Uwaga! Zombie atakuje panią Marię! A, nie. Fałszywy alarm. Klementynka daje swojej ulubionej nauczycielce wskaźnik ze smoczego szkła. Pomaluj drewniany patyk farbą akrylową. Narysuj szablon ostrza na pergaminie. Pokryj go czarnym klejem na gorąco. Nałóż kilka warstw, żeby uzyskać trójwymiarowy efekt. Wyrównaj kształt gorącą dyszą do pistoletu na klej. Zdejmij zastygnięty element z pergaminu. Zrób dwa takie same elementy. Sklej je razem. Wyrównaj łączenie gorącą dyszą pistoletu na klej. Przyklej do patyka. Owiń patyczek sznurkiem. Zrób to samo z drugiej strony rączki. Pani Marii to się spodobało. Teraz może obronić się przed denerwującymi uczniami, którzy nie dają jej spokoju. A wyobraźnia poniosła rudowłosą. E, Klementynko, masz gumkę? Czekaj, muszę wyjąć ją z głowy. Trzymaj moje oko.
Nalej czarny klej na gorąco na plastikowy środek białej, okrągłej gumki. Zrób źrenicę. Zrób niebieską tęczówkę wokół źrenicy farbami akrylowymi. Dodaj różowe żyłki na białej części i odblask na źrenicy. Jak to? Ach, rozumiem, to prank zombie. To tylko gumka. Wygląda, że Klementynka ma niezłe poczucie humoru. Biedna rudowłosa nie może się przekonać do nowej koleżanki. Dziewczyna zombie nudzi się na ludzkich lekcjach, więc Ben zabawia przyjaciółkę starym trikiem. Jak ty to robisz? Zombie mogą oderwać palec albo przykleić sztuczny. Wyjmij klej ze sztyftu. Zawiń pojemnik w modelinie. Ulep palec. Przymocuj paznokieć z beżowej modeliny. Zrób na nim pęknięcia. Zrób nacięcia, żeby wyglądało jak kostka. Przetnij wokół zatyczki, żeby pojemnik się otwierał. Upiecz zgodnie z instrukcją. Wymieszaj czerwony barwnik z klejem. I wciśnij w pojemnik, kiedy modelina ostygnie. Ten zielony palec nie przykleja się, więc przymocuję go do ręki krwawym klejem. Nie działa. Hej, Klementynko, przestań torturować ten klej w sztyfcie. Ten trik jest bardzo prosty. Patrz i naucz się. Czas na obiad, ale zombie mają specjalną dietę. Jak to? Radioaktywne pudełko na lunch? Z kostkami w środku? Rozwałkuj gotowe ciasto krakersowe z ziołami. Wytnij kostki. Piecz dwadzieścia minut w stu sześćdziesięciu stopniach. Włóż do pudełka na lunch z sekcjami. Dołóż żelki mózgi, ketchup i załóż pokrywkę ze znakiem radiacji. Hej, Beniu, spróbuj tego smakołyku. Mmm, niezły. Zabawmy się w złap kość. Szkoda, że rudowłosa nie lubi jedzenia zombie. No cóż, jej strata jest pyszne. Co ten Ben tam robi? No już, pokaż mi. Nie? Jesteś taki samolubny. Hej, Klemcia, nie gniewaj się. Zobacz, zrobiłem dla ciebie potworną niespodziankę. Odrysuj słoik Play Doh na tekturze. Wytnij. Złóż pudełko. Zaokrąglij brzegi. Odrysuj na papierze piankowym. Niech brzeg będzie falisty.
Pokryj tekturę papierem piankowym. Przymocuj wielkie oczy z żółtego papieru piankowego. Dodaj detale farbą akrylową i markerem. Zrób twarz śmiesznego potwora. Zrób robala z piankoliny, a na nim pierścienie. Przymocuj do ucha potwora. Włóż pusty słoik Play Doh do pudełka. Przymocuj czerwoną glinę do góry słoika jako mózg. To potwór z mózgiem Play Doh i chce być kumplem dziewczyny zombie. Zobacz, jaki jestem straszny. Możesz policzyć żyły na moim mózgu. Klementynka kocha potwory. Dzięki za prezent, Beniu. A teraz czas na uściski. Dziewczyna zombie zaprowadzi porządek w tej klasie. A, te przybory szkolne są nudne. Moja menzurka będzie wyglądała lepiej. Włóż przezroczystego slajma do szerokiej menzurki i włóż do niego plastikowy mózg. Naklej na menzurkę naklejkę, żeby wyglądała jak z laboratorium. Włóż przybory szkolne w slajma. Mamy niespodziankę dla pani Marii. Ciekawe, kogo to mózg. Mam nadzieję, że nie dyrektora. Rudowłosa wymyśla sposób na ochronę przed zombie. Kieszonkowy kij do baseballa. Owiń marker piankoliną. Nadaj kształt kija do baseballa. Ukształtuj rączkę na zatyczce. Wciśnij połamane wykałaczki w kij jak gwoździe. Pomaluj gwoździe srebrną farbą akrylową. Zrób nacięcie przy zatyczce. Otwórz marker. Pomaluj brzegi czerwoną farbą akrylową. Pomaluj kij ciemną farbą, używając suchego pędzla. Przymocuj piankolinę jako główki gwoździ z wykałaczek. Pomaluj główki srebrną farbą. Nie wystraszysz Klementynki kijem. Nawet zombie widzi, że to tylko marker. Rudowłosa, twoje przybory szkolne są niesamowite. Znowu zaginął mój zszywacz. Proszę, pani Mario, użyj tych sztucznych zębów. Odrysuj zszywacz na papierze. Narysuj na szablonie zęby. Wytnij je. Zrób zęby z białego papieru piankowego według szablonu. Dodaj detale. Przyklej do zszywacza. Nałóż czerwony klej na gorąco jako dziąsła.
Ojejku, czy to zszywacz? Pani Maria nie spodziewała się szczęki zombie w swojej klasie, ale podoba jej się. Pogryzie tymi zębami cały papier, jaki ma. Pani Mario, uwaga! Zombie zaatakowały naszą klasę! Pokryj stary szkicownik szarą farbą akrylową. Nałóż czerwonej farby na dłoń. Zrób rozmazany odcisk na okładce. Przymocuj taśmę ostrzegawczą do szkicownika. Zrób krwawe odciski farbą akrylową. Hej, wy z tyłu, spokój! Rudowłosa szybko otwiera szkicownik, żeby dziewczyna zombie nic nie podejrzewała. Ja tylko rysuję. Lekcje się skończyły, czas spakować swoje rzeczy. Dziewczyna zombie ma słodkiego misia, białego wędrowca. Rozetnij starego misia. Wyjmij wypełnienie z tułowia, żeby móc włożyć swoje rzeczy. Nie wyjmuj wypełnienia z głowy i łapek. Wklej zamek. Przyklej suwak do paska. Przypal drugi koniec paska. Przyklej paski do misia. Pomaluj oczy niebieską farbą akrylową, żeby wyglądały jak u białego wędrowca. Posyp brokatem. Namaluj czarne powieki. Lekko natnij misia z przodu i wyjmij wypełnienie, żeby wystawało. Przyklej kawałek taśmy do czoła. Dodaj czerwone akcenty. Szykuj się, misiu wędrowcze, ruszamy! Klementynko, pozwól, że ci pomogę. O, co tam masz? Ciała swoich ofiar? Ten miś waży tonę. Podobały ci się nasze zombie przybory szkolne? Napisz w komentarzu, co byś zabrał do szkoły w czasie apokalipsy zombie. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych wideo o zombie od Troom Troom.